Jesteśmy Wirusowe Informacje, witajcie serdecznie. Oczywiście zaczynamy od najważniejszej informacji. Nie wiem, czy najważniejszej.
Po 2,5 tysiąca złotych do zapłaty mają za baner miejsce pedała jest pod butem na Marszu Równości w Rzeszowie i 4 osoby zostały ukarane, jedna uniewinniona. A sąd wyjaśnił dlaczego.
Wszystko działo się oczywiście w 2018 roku, czyli już 3 lata minęły tak naprawdę od tej sprawy, dosyć długo. No ale sprawa w końcu się zakończyła.
Tak, to był jeden chyba z najbardziej kontrowersyjnych marszów równości po Białymstoku, bo Białystok dopiero prześcignął go w kolejnym roku.
To prawda, natomiast co się działo, słuchajcie, no oni rzeczywiście mieli różne transparenty, w ogóle prokuratura połączyła dwie sprawy. Jedna to właśnie nawoływanie do nienawiści, a druga to przemoc, tam doszło do jakichś tam przepychanek.
Ciekawe, czy prokuratorzy jeszcze pracują.
W każdym razie rzeczywiście sąd ostatecznie skazał ich na 2000 zadośćuczynienia dla ofiar i 500 zł nawiązki jakieś tam. Plus tam jakieś chyba jest też coś w zawieszeniu dodatkowo. Natomiast rzeczywiście jedna osoba jest uniewinniona, cztery zostały ukarane tam za te czyny. No co, no dobrze, że to, tylko tak, jak mnie zawsze wkurwia, to jest właśnie 3 lata, nie? Że jakieś 7 lat temu coś się wydarzyło i dopiero teraz ta sprawa się kończy. 20 lat się kurwa będzie toczyło postępowanie.
No niestety taka jest polska prokuratura.
I polskie sądy chyba też.
No i też wymiar sprawiedliwości.
Generalnie. Ja pamiętam też sprawę, tak, to prawda.
To to samo. A uspokój się.
Ja pamiętam tą sprawę moją, wiesz, tą, drukarza, która trwała 6 lat.
Ja cię całowała. Wiesz? I tak pocałowała w międzyczasie. Tak podniosła, tak, tak, haha, i tak lizała.
6 jebanych lat. Musisz dać mi prąd, bo zaraz ja muszę się podłączyć.
Na pewno nie musi.
No właśnie muszę.
Nie.
Także no ważne, że to gratuluję oczywiście Rzeszowowi wytrwałości przede wszystkim.
Trzymamy kciuki za to, żeby to było więcej niż 2,5 tysiąca złotych i mam nadzieję, że ta kasa przyda się na promocję pedalstwa w Rzeszowie.
Właśnie nie wiem, czy będą odwoływać się od tego wyroku, czy nie.
Mi się wydaje, że będą.
Sądzisz, że co, że będą więcej chcieli?
No.
Czy powinni chcieć więcej? Wszystkie aby... Znaczy wiesz co, dla mnie na przykład byłoby ważniejsze, tak Bogiem a prawdą, żeby posiedzieli chwilę.
Ja zawsze mówię nawet za pieski, dla zwierząta, takie rzeczy to nawet posiedzenia.
No, zawsze siedzieć.
Bo mi się wydaje, że to jest dotkliwa kara wtedy.
Bo kasa tam, chuj kasa. Ja mam wrażenie, że jesteśmy jakoś tak nisko dzisiaj.
No i jesteśmy właśnie. No.
W kadrze. Czekaj, poprawię kadr.
A, nie, bo odkryłaś ten.
Widzę właśnie. Tajemnica. Lepiej trochę chyba. Tak. Co się dzieje dalej? Słuchajcie, Matka Boska Bokserska. Nie wiem, czy już widziałaś Matkę Boską Bokserską?
Co?
No z rękawicami, nie widzisz, że ma rękawice po bokach? Bokserskie?
A to jest jakaś nowa Matka Maryja?
Nowa, najnowsza.
Powołana została.
Taka została, ujawniła się nowa. Słuchajcie, okazuje się, że obraża uczucia religijne ateistów na przykład. Znaczy tak naprawdę nie do końca ateistów, ale osób, które wystąpiły z kościoła rzymskokatolickiego, bo zaraz, zaraz, bo nadal są katolikami przecież.
No. No tak.
To, że wystąpili z kościoła, to dobrze, że wystąpili, ale katolikami są nadal. Więc moi drodzy, no co się okazuje, że rzeczywiście, tak jak ja kiedyś pamiętam, składałem sprawę, że mnie obraził ojciec Rydzyk jako dzieciątko Jezusu Maryjki, tak tutaj też kogoś obraziły te rękawice. No bo przypominam, że tęczowa aureola obrażała przecież. Nie wiem, czy pamiętasz.
Właśnie, ja wrzuciłam takiego TikToka, słuchaj, znalazłam Maryję.
Obraz Maryi gdzieś na wiosce.
W sercu swoim znalazłaś.
Nie, no to sobie. A teraz wyobraź sobie, że gdzieś na wiosce zniszczyli Maryję.
To? Tak. A wiem, która.
No, wiesz, i jakaś babka pod wpływem emocji, słuchajcie, zaczęła, ją naprawiła, czyli zrobiła taką plastelinę i narysowała oczy, oczy i uśmiech.
Ta niebieska. Widziałem to. Widziałem to.
I słuchajcie, Maryja z aureolą obraża tęczową, ale ta Maryja gdzie ma kurwa, albo i ja zacząłem takie rzucać takie filmiki i na przykład albo widziałeś najgorsze pomniki Jana Pawła II.
Mnie obraża ona trochę ta. Kiedyś widziałem to.
Kurwa mać, obrażają, ja wiem, dlaczego no dlaczego one nie obrażają uczuć religijnych?
Przede wszystkim estetykę moją obrażają. Nie wiadomo, nie wiadomo. Ale słuchajcie, no ta sprawa będzie się toczyć, zobaczymy, co na to prokuratura i co na to policja. Właśnie, a propos policji. Policja wycofuje się z transfobicznych treści ze swojego takiego podręcznika, który został wydany jakiś czas temu.
O,
Oczywiście tutaj rzecznik, którego widzicie tutaj, prawda, na tym zdjęciu, który nazywa się nieważne jak, powiedział coś w stylu, że no, rzeczywiście tam usunięto, ale też środowiska LGBT się przypierdalają cały czas bez powodu i cały czas się czepiają i chcą zrobić z policjantów tych złych.
a nie są.
No ja właśnie mówię, a to są dobrymi, kurwa? Takie pierdolenie.
Pieski, pieski, jadą, jadą, misie, misie kolorowe.
No w każdym razie na szczęście te treści zostały usunięte, podręcznik...
<laughs> Pamiętajcie, że jak widzicie policję, to mówimy hasło: niech płoną komisariaty! <coughs> Nie?
Dobrze.
A niech płoną.
Ja wolałabym nie płonęły, bo to szkoda czasami budynków, bo budynki są ładne niektóre.
Ja też. Znaczy budynki mogliby przekazać się na hostele interwencyjne LGBT.
Na przykład Komenda Główna ma piękny ten budynek policyjny.
Jezu, taki podłużny na tym korytarzu by się odbywał Voguing House Day i byśmy tak, a i cały korytarz idzie, no to taki Eugenii na przykład.
No, mógłby. Można by. Można by.
Jezu. Słuchajcie, apelujemy jako aktywistki LGBT do władz polskich policjantów.
To by było dobre. Mogę do Polski.
Oddajcie nam budynki komisariatów, na voguing, na hotele interwencyjne.
Na voguing. I voguing.
Połączcie siły z Strażą Miejską, oni są waszymi przyjaciółmi, braćmi i może...
A my będziemy robić voguing.
A my tam będziemy miały studio, telewizję.
Jezu, nareszcie.
Jezu, było coś w centrum miasta.
Wyobraź sobie, że green screen nas nie przytłacza, tylko jest za nami.
Jezu, i właśnie taką antenę taką i taki na tej całej komendzie wirusowej YouTube Live, tak nasze logo.
Jezu. TVP Warszawa. Dobrze, lecimy.
Apelujemy do was, oddajcie nam siedzibę po dobroci, bo inaczej zburz...
Masz taki ton, jak w PRL-u ci, co wygłaszają jakieś takie ogłoszenia.
Wiem.
Wzywamy znowu wszystkie siły.
Wzywamy wszystkich, bo inaczej w sobotę na ulicach Warszawy będzie syf.
Będzie syf.
Będą rzucać kamieniami, to wytną później, że grożą.
Tak, bo jak ktoś rzuci kamień, będzie, że to my.
<laughs> Tak, i telewizję polską szczególnie nie dawajcie im wywiadów.
Nigdy w życiu.
Bo nie udzielajcie im wywiadów.
Nie.
Nie, łączmy siły socjalistycznej radzieckiej młodzieży.
Słuchajcie, gwiazda RuPaul's Drag Race, niejaka Laganja Estranja. Chyba tak się to czyta.
O, kolejna.
Chyba to się czyta, nie wiem na pewno.
Tak.
Ujawniła się jako transetka, słuchajcie. Okazuje się, że po 10 latach ukrywania swojej tożsamości postanowiła wreszcie żyć w prawdzie ze sobą i powiedziała oficjalnie, że jest transpłciową kobietą.
Tam widzę, że co trzecia drag queen jest transpłciowa, bo ja też chyba tak będę.
Nie bądź.
Chyba tak, bo to jest modne.
Idź wbrew właśnie modzie.
Będę facetem.
Bądź hetero w ogóle, bądź hetero, proszę cię.
Słuchajcie, po latach chciałbym powiedzieć, że po 13 latach bycia Charlottą powiedział, że jestem hetero, mam na imię Paweł.
Jestem hetero. I bardzo lubię starsze panie.
I... <laughs>
To byłoby dobre, wyobrażasz sobie?
Nie, tak, takie przemówienie zrobię.
Dobrze, lecimy dalej, bo my dzisiaj tak wiadomości musimy przelecieć, bo...
Słuchajcie, ta kandydatka z PSL-u, czyli Lidia Staroń, wybrana została na stanowisko RPO. Czyli kadencja Adama Bodnara zakończyła się we wrześniu ubiegłego roku.
No to już dawno.
Był później kanclerzem Niemiec i potem był premierem Słowacji, a Słowackiego wycofali po meczu, kurwa, z...
Politolożka. Bo jeszcze Polska nie zginęła.
Ale ty wiesz o tym, że minister edukacji ogłosił, że Słowackiego wycofują z obowiązków lektur po przegranym meczu ze Słowacją.
Bardzo dobrze. Bardzo dobrze, bo jeszcze Polska nie zginęła. Słuchajcie, rzeczywiście Lidia została wybrana. Oczywiście nie wiemy, jak zareaguje Senat na to.
Cześć Liczka.
Czy Senat ją zaakceptuje?
Liczka nie zostanie przyjęta.
To jest senatorka właśnie.
Nie. No ale nie zostanie. Ale jest z PiSu.
No, wspierana przez PiS. Nie jest PiS, ale wspierana przez PiS. Zobaczymy, co będzie się dziać. No, natomiast...
Ale też głupoty gadała.
No tak, to sporo.
To już lepiej ten Wrona, czy on tam Wronion, czy jak on tam miał.
Inaczej, ale no ale na W.
Jak on miał?
Ale na W, jesteś blisko, bo jesteś na W.
Czy jak on miał? Witek?
Nie, no dobrze, nieważne. Zobaczymy, co się wydarzy. Właśnie, Margot i Łania, słuchajcie, mają akt oskarżenia za atak na homofobusa.
Tak, właśnie wczoraj kampania przeciw homofobii na swoim Instagramie udostępniła taki artykuł, czyli ze zdjęcie i właśnie poinformowała o tym, że Margot i Łania za zniszczenie homobusa, wtedy na homofobusa, kurwa tam tego, może być znowu jakby wysłana do więzienia, to obydwie nawet.
Homofobusa. Po 350 dniach prokuratura stwierdziła, coś tam jest na rzeczy.
Tak.
Coś może się dziać. I rzeczywiście oskarża ich o wspólnie i w porozumieniu z dotychczas nieustalonymi osobami dokonania uszkodzenia samochodu. I tam oczywiście dalej jest tam, że poprzez zrobienie tam czegoś tam. No co, no oczywiście wspieramy, jak wiecie, Stop Bzdurom od zawsze i mamy nadzieję, że to jest jakaś aberracja, która szybko wygaśnie. Natomiast można wspierać też ich walkę o sprawiedliwość poprzez wsparcie ich zbiórki na prawnika.
Tak, no...
Bo coś tam jest jakaś, trwa jakaś zbiórka. Także znajdźcie sobie.
W środę może, że nam się uda, to byśmy udostępniły też to.
Zobaczymy, czy to damy radę, ale na pewno no, będziemy próbować. Także wspierajcie chociaż w ten sposób, że tam każdy grosz się liczy wtedy. Prawnicy są kurwa drodzy, niestety, tak się okazuje.
Och.
O!
Słuchajcie, już jutro bingo nad Wisłą, które was zapraszam. O godzinie 20, ale w tym samym czasie konkurencję robi mi jej perfekcyjność. Zapraszam na paradę stand-up w Warszawie. A uwaga, moje bingo jest co czwartek. Jej stand-up z Paradą Równości jest raz na rok.
Ten jest drugi raz w życiu w ogóle.
Ale on zawsze jest tylko przed Paradą Równości.
Tak, i był dopiero raz robiony, także to jest drugi raz w życiu robię go.
Ale ty tam masz opowiadać dokładnie mniej więcej, tak o tym, jak organizowała się twoje doświadczenie, czy w ogóle jak wyglądają w ogóle aftery, to wszystko w paradzie.
Opowiadam przede wszystkim o tym, co się dzieje, czego wy nie wiecie, czyli jak wygląda organizacja parady, czyli na przykład...
Jazda Uberem, podpisywanie, defraudacja.
Tak, oczywiście. I wszystko. Na przykład jak wyglądają spotkania z policją.
Bo to jest bardzo zabawne.
Tak?
Na przykład policja, któregoś razu pamiętam, że siedzimy takim wyjebanym właśnie w komendzie głównej, takim wyjebanym, takim, tak, stół jest wielki, sami faceci, większość w mundurach, tam różną, tam i policja, i Straż Miejska, Straż Gminna, Straż Marszałkowska, Straż taka, Biuro Ochrony Rządu, wszyscy, wszyscy, wszyscy.
Okrągłym stołem. Tak? Wszyscy? Wszyscy, jacy tam straż pożarna i
Wszyscy, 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 absolutnie wszyscy, plus Zarząd Transportu Miejskiego, Zarząd Dróg Miejskich, Zarząd Czystości, tak, wszyscy.
Zarząd Zieleni, tramwaje miejskie.
Też, wszyscy, wszyscy, naprawdę wszyscy siedzą. Jest tych osób tam ze 40 nas jest tam tych ludzi. Wszyscy siedzą. No i pamiętam oczywiście, oni tak bardzo też to wszystko jest nagrywane oczywiście. Mówi się takich mikrofonów, każdy ma mikrofonik taki mały przed sobą.
Takie jak w Sejmie. Trzeba powiedzieć, że Zarząd Transportu Miejskiego ma pytanie do Zarządu Dróg Miejskich, czy jak tramwaj zatrzyma się i podniosą pantografy, bo będzie przejeżdżać platforma powyżej 3 metrów, czy wtedy Straż Pożarna będzie nadzorować w razie spęknięcia tego, że drzewa będą na to podniesione?
Tak. Tak, a tak to wygląda. I słuchaj dalej teraz, i w takiej sytuacji jedna osoba mówi, dziękuję bardzo pięknie, oddaję teraz głos pani przewodniczącej i ktoś tam dalej mówi.
No, <laughs> dobra.
Ja przyrzekam, to jest tak zabawne.
Jak w Sejmie.
Jest to bardzo zabawne, bo jest to tak super formalne, ale też jakby no ci ludzie się znają na co dzień, są kolegami, koleżankami, że pracują na co dzień ze sobą.
No.
Ale właśnie tak właśnie mają takie, wiesz, no tutaj chciałem w imieniu...
To pan starszy się, żeby w imieniu Zarządu Dróg Transportu Miejskiego.
Najbardziej zawsze lubiłem właśnie, czy ktoś ma jakiś tam sprzeciwy, zawsze jest na przykład tam Straż Miejska, nie, dziękuję, nie mam żadnego sprzeciwu. Straż Pożarna, my też nie mamy żadnego sprzeciwu, bo tam jakiś konkretny, każdy musi powiedzieć.
Naprawdę?
A najbardziej lubię, jak do nas się w końcu, wiesz, przypierdala i mówi, no proszę, może przedstawiciel organizatorów zabierze głos.
Naprawdę?
Tak. Ja pamiętam do dzisiaj, to był ten rok, kiedy pierwszy raz, kiedy tam byłam na czymś takim, był taki, kiedy miałem sobie na sobie taki różowy karton. Nie wiem, czy pamiętasz na paradzie, co byłam taka jak lalka Barbie.
No, i ty byłaś tak na tym spotkaniu.
Nie, nie, na spotkaniu byłam jeszcze, bo to było przed, kilka dni przed, tam ze 3 dni przed. I oni mnie do mnie mówią, że kto będzie przewodniczącym zgromadzenia. Wiesz, no formalnie przewodniczącą zgromadzenia jestem ja. Okej, gdzie będzie można znaleźć, w którym miejscu przewodnicząca zgromadzenia? Więc ja tak biorę ten mikrofon. Informuję serdecznie wszystkich Państwa, że będzie mnie bardzo łatwo można znaleźć, ponieważ będę w dużym, różowym kartonie.
Tak, bo ty byłaś jako lalka Barbie wtedy.
I tam z tyłu tam słyszę, niektórzy tam się, wiesz, zaśmiali, inni oczywiście bardzo poważnie, bardzo poważnie. Także mnóstwo takich śmiesznych historii, albo jak kiedyś pani szefowa Biura Bezpieczeństwa Zarządzania Kryzysowego Ewa Gawron, która nadal jest tą szefową, będzie do końca życia prawdopodobnie, mówi właśnie na takim innym spotkaniu, ona w ogóle trzyma tych wszystkich facetów za jaja. Oni się jej tak boją wszyscy, jak ona wchodzi, oni się zrywają, wstają wszyscy z krzeseł.
No.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
A to ta szefowa tego centrum zarządzania.
Tak. I ona potem tak się przychodzimy, ja tam mówi, no dzień dobry, zaczynamy spotkanie, proszę już pan siada, no panie Wojtku, pan siada. I oni tam <laughs> siadają i on tam, no to dzisiaj jest pan Witek, tam jest przewodniczącym tego, to jest tam, prawda, ten będzie odpowiadał za to. Ja się nazywam Gawron, tu widzę tak przedstawiciele, to jest naprawdę organizatora. Jego perfekcyjność? Także słuchajcie, dużo śmiesznych historii, ja wam opowiem, wpadajcie.
Jego perfekcyjność.
<laughs> Tak, a ja już mówię, no nie do końca, ale zapamiętała w ogóle.
Jezu, ale to takie nie.
Blisko urzędniczka miejska, poważna baba, wiesz, taka.
Nie, i do ciebie jeszcze mówi, jak... A wygląda poważnie, jak weszła?
To jest taka kobieta, która myślę, że, znaczy wiem to, że Hanna Gronkiewicz-Waltz słuchała jej, co ona mówi. Jak na przykład, bo ona mówi tak, bo my chcieliśmy któregoś roku zrobić taką trasę, żeby nie przechodzić pod linią tramwajową, żeby nie wyłączać tramwaju, żeby zrobić taki fajny taki prezent warszawiakom.
No.
Na co ta mówi, Nie, to bez sensu, tu naokoło nie będziemy szli. Tu przejdziemy tędy, ja wyłączę te tramwaje, to wszystko pójdzie. <laughs> Ona tak decyduje o mieście. Ona o wszystkim decyduje.
Ona? A, że tu wyłączę tramwaje, oni tutaj przejdą, a tramwaje
Tak. Tak. A ci tylko notują, wiesz, co trzeba wyłączyć kiedy, nie? Bo ona wydaje polecenie teraz i ma wyjebane.
Czyli ona mówi tak, że o 15:35 wyłączamy napięcie między tymi, tramwaje pojadą wtedy przez Ochotę.
Tak, tak. Tak. To już jej nie obchodzi, to już jest szczegół.
A.
Ją obchodzi tylko, że ma być wyłączone.
Ale ona tak mówi, wyłączę.
Tak, tak, tak. Ona tak mówi dosłownie, mówi coś takiego. No to wyłączymy tramwaje wtedy, to trzeba będzie z godzinę wcześniej. I tam dalej leci, nie? A któregoś razu, Boże, nie, dużo historii będę dzisiaj opowiadać, słuchajcie, zapraszam was jutro o 20 do...
Jezu, ale ja... A możesz to nagrać?
Nie, do Jack Cinema Bar w centrum Warszawy przy ulicy Brackiej. Wpadajcie, bilety jeszcze można dzisiaj kupić.
Kurczę, ja żałuję, że... A przyjdziesz po nas, jakbyśmy zdążyła na bingo, bo ja robię...
Może, a nie wiem, czy zdążę.
A o której kończysz?
Na pewno 22, no myślę, że...
A to nie, no to my 23 kończymy bingo.
A no to może jeszcze wpadnę, zobaczymy.
To byś wpadła do nas, może byś na drineczka.
Jak będę mieć siłę jeszcze. Jak będę mieć siłę jeszcze. W każdym razie wpadajcie, bilety są jeszcze do północy do kupienia na online, a później będzie można kupić na miejscu, ale na miejscu są trochę droższe, to lepiej kupić online.
Dobra.
No.
I 17. Marsz Równości w Poznaniu z patronatem honorowym prezydenta Jacka Jaśkowiaka w Poznaniu. Znów się udało.
To już jest tradycja, na szczęście u nas też powoli to się robi tradycja w Warszawie, bo już drugi raz też Trzaskowski dał, tak, więc powoli już to tradycja i tak powinno być jakby w każdym mieście oczywiście, no bo każdy prezydent, każda prezydentka miasta powinni mówić, super, że jesteście.
Trzaskowski dał teraz? Ja w Poznaniu będę. Ja już podjąłem decyzję, na których marszach będę. Pisał do mnie marsz...
Zmienisz 1000 razy tą decyzję.
Nie, ale Kraków do mnie pisał, będę w Gdańsku, będę na pewno w Szczecinie i będę we Wrocławiu. To są marsze, na których będę na pewno.
Poznanie nie wymieniłaś.
No bo będę tam. Już wziąłem wolne, nawet z Martą sobie szukam apartamentu.
Dobrze, szukajcie.
A ty będziesz do Hachu szła?
Nie, z tobą nigdzie nie jadę. Nie widzimy się. Ja wczoraj opowiadałam, bo wczoraj był i zapraszam na after, opowiadałam o naszym afterze w Poznaniu. Ja sobie przypomniałem całą tą traumę. Nie chcę już tego przeżywać.
Naprawdę? Przypomniałeś sobie?
Wszystko, wszystkie te rzeczy.
Po 4 dniach jak pojechać do domu.
No właśnie, słuchajcie, to informacja taka najbardziej bieżąca. W sobotę, czyli już niedługo, Parada Równości 2021. O 14 zbieramy się pod Pałacem Kultury i Nauki.
A finisz na Polach Mokotowskich. Pamiętacie, że ja w tym roku też będę, o 13 już będę pod Pałacem Kultury razem z Lolą, Kitty i Rebeką Rin. Pobędziemy na to, pobawimy się, uśmiechniemy się, ale ja w tym roku nie idę, bo będę grała pod Pałacem Kultury od 17. No to spotykacie jej perfekcyjność i pamiętajcie o tym, że jeżeli będziecie pod Pałacem Kultury, zobaczycie mnie albo jej perfekcyjność, podejdźcie, ponieważ ja będę nagrywała sondę na nasz program w środę i będę się pytała, dlaczego jesteście na Paradzie Równości, więc podchodźcie do mnie, mówcie, że jesteście i będziemy się widzieć i życzymy wam Happy Pride!
Koniecznie, koniecznie. Happy Pride. Tak jest. Oczywiście na koniec przypomnimy Wam o wszystkich miastach, które już ogłosiły swoje marsze, no i paradę.
No i to jest to Warszawa, Łódź, Kraków, Katowice, Słubice, Poznań, Piła. Pierwszy raz w tym roku będzie premiera Koszalin, Szczecin, Gdańsk. Oczywiście jestem bardzo smutna, że nic się nie odbywa na wschodzie.
Niestety na razie, zobaczymy, może coś jeszcze się pojawi, na ten moment na razie nie, natomiast to jest, słuchajcie, mapa, także planujcie, przyjeżdżajcie, bądźcie, wspierajcie. No i co? No i chciałem powiedzieć, że to były wirusowe informacje.